We wtorek osiemnastego czerwca kilka minut po godzinie dwudziestej straż odebrała zgłoszenie o pożarze domu jednorodzinnego w miejscowości Gołębiew Stary w gminie Kutno.
Na miejsce zostały zadysponowane cztery zastępy jednostki ochrony przeciwpożarowej, w tym jeden zastęp O S P. Po dojeździe na miejsce zdarzenia stwierdziliśmy, iż pali się budynek jednorodzinny parterowy. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz podaniu dwóch prądów wody w natarciu do wnętrza budynków celem opanowania pożaru i jego ugaszenia.
Strażacy szybko przystąpili do gaszenia, jednak płomienie wyrządziły spore straty wewnątrz budynku.
Przyjechałam do domu, usłyszałam huk, coś tam buchło w pokoju i zapaliło się od kinkietu instalacji tam, od kabli. Y, ogień wybuchł i taki huk był. Dobrze, że nie zdążyłam jeszcze wejść, już się paliło. Zajęło ten drugi pokój. Jak otworzyłam drzwi, to już przechodziło na drugą stronę. Okna strzelały i wszystko tak aż hukało.
Rodzina znalazła tymczasowe schronienie u sąsiadów. Wraz z odjazdem ostatnich wozów strażackich ruszyła też akcja pomocy kierowana ze strony władz gminy Kutno i Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Mogę Państwa zapewnić, że jako Gmina Kutno wraz z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, panią kierownik, staramy się czynić wszystko w ramach przepisów prawa, aby pomóc tym ludziom, aby umniejszyć ich tragedii. Więc tutaj również za zgodą tychże Państwa poszkodowanych mamy wsparcie wielu mieszkańców, wielu ofiarodawców, którzy pomagają nam. Myślę, że uda się bardzo mocno zminimalizować te straty.
Do akcji włączyły się firmy oraz osoby prywatne.
Wspieramy tutaj właśnie gminę poprzez kontakty, które już zostały dostarczone, poprzez poszczególne elementy, a przede wszystkim w najbliższą sobotę robimy akcję społeczną na miejscu. Dosyć akcja podobna tak samo będzie zachowawcza, jaka była na Wierzbiu, czyli będziemy sprzątać cały teren, mieszkanie, wszystko co, co, co jest tam możliwe do sprzątnięcia, tak żeby ułatwić pracę remontowo-budowlane.
W pomoc zaangażowała się firma remontowo-budowlana, która przeprowadzi generalny remont domu.
Od poniedziałku usunęliśmy skutki pożaru, które powstały. W dniu dzisiejszym została rozłożona elektryka i od przyszłego tygodnia najprawdopodobniej będziemy już szykować wnętrze pomieszczenia, żeby jak najszybciej ludzie mogli wrócić do normalnego funkcjonowania w świecie.
Na czym będą polegały te prace?
Cała będzie przemiana całego budynku ogólnie, można powiedzieć, w środku. Będziemy zmieniali całą instalację hydrauliczną, elektryczną. Zrobimy z kuchni łazienkę, łazienkę przeniesiemy obok. Na zewnątrz dobudujemy ganek, taki, żeby mieli gdzie tam postawić swoje rzeczy, których bo nie mają tu żadnego zaplecza gospodarczego.
Remont mieszkania oszacowano na około trzydzieści tysięcy złotych. Każdy, kto chce wesprzeć rodzinę, może skontaktować się z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Kutnie.
Dziękujemy wszystkim ofiarodawcom, którzy dzisiaj już teraz pojawili się z pomocą. Natomiast jeśli są jeszcze chętne osoby, które chcą czynić wsparcie poszkodowanym, zapraszamy do nas, do Urzędu Gminy, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej u nas w Kutnie.